Cezary, Wędkarstwo PL. Dzisiaj rzeka Bug z takiej oto łódeczki. Wyjście. Dzisiaj wspólnie ze mną pan Marek Sołtysiak.
Dzień dobry, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Z drugiej kamery oczywiście ujęcie Cezarego w pięknym słońcu. Wybieramy się dzisiaj ponoć na sandacza i na suma na Bug. A to wszystko dzięki temu facetowi, który w tej chwili macha tutaj pagajem z tyłu za nami i usiłuje nas wyprowadzić na zewnątrz.
Tak jest.
Józef Pliszka, no co tu dużo oszukiwać, jeżeli macie wolny czas, to śmigajcie na Bug, znajdźcie tego człowieka, a wtedy dowiecie się, jak wygląda prawdziwy Bug.
Dokładnie. Naszym przewodnikiem będzie pan Józef Pliszka, który prowadzi agroturystykę nad rzeką Bug. Po prostu Bug mamy dosłownie od Józefa, od kwater 50 metrów. Także można o każdej porze wyskoczyć sobie. Właśnie wychodzimy na Bug. Za chwilę kilka ujęć z pięknego Bugu. No i będziemy machać. Mam nadzieję, że będą jakieś ryby. No a tymczasem zapraszam Was na kilka fajnych ujęć i do subskrypcji. Do zobaczenia, mam nadzieję, przy rybce. Hej! A więc dopłynęliśmy na naszą pierwszą miejscówkę. Pierwsza miejscówka, tam jest Białoruś, tu jest Polska. Rzucamy po białoruskie ryby. Tam jest bardzo duża cofka, woda bardzo staje i jest też głębinka. Także naszym celem będzie tutaj ten brzeg, a głównie ryby powinny wychodzić stamtąd.
A tego woblera znalazłem na kanale gliwickim. Tego sumowego. On jest typowo na trolling. Widzisz, jak on chodzi?
Idzie bardzo.
O.
I pracuje dobrze, co? Jednak ono...
No taki typowo sumowy jest, nie?
Tak, tak.
Teraz muszę założyć sandały na oczy, bo Józef mi tutaj włączył oświetlenie teraz. Oświetlenie Józef.
Czep.
Nie wiem, coś
Aha, przypierdzielił i ci...
się ciągnie.
Przełożył ci.
Nie, to coś złapałem. Zaraz ja żyłkę złapałem jakoś. Teraz ja złapałem jakąś żyłkę.
Dobra, nie zaraz zapierdolę, gdzie tak dam.
O, nawet z haczykiem, ale to chyba wiekowy haczyk, bo aż wiekowy, aż przerdzewiały.
Spinningowa czy... Jaki?
O, to dosyć szybko działa w wodzie, wiesz?
Za 2 lata ma.
Super, nie? Tak, wszyscy tną, a ja rozmawiam przez telefon.
Za ogon złapał.
Bo one tak biorą, wiesz?
No tak, bo to jeszcze, wiesz, to nie jeszcze nie pora.
Na kiju u mnie było widać puknięcie. Przygięcie takie.
Gdzie jest?
Patrz. Sam krzaczek.
No, chwileczkę ją przestawił. Całe, to twoje.
No trudno. Rzucaj, rzucaj. Machaj będą, ryby będą.
Przestawił ją tylko i zdeformował.
A mówiłem obrotowe krzesełko, to nie.
Oho.
O, Cezary ma węgorza.
A tu przed nami tak właśnie Białorusini łowią ryby. Nawet jakieś ryby widzę są w kwadracie. Trąpiki.
I są przy stawach, jak to mówi.
No i
Tam zobaczcie, jak się łowi na Białorusi.
Jest ryba.
sandałek, sandałek.
Sandałek, sandałek. Czy sumik? Sumik.
Jest i Cezar.
Ha.
To są?
Cezary nam pokazał.
Sumik właśnie
Zobaczcie, potwora tutaj.
trzepnął. No takiej kijanki na gumeczkę bym się nie spodziewał.
No muszę wam powiedzieć, że mało mu wędki z ręki nie wyrwało,
Bo prąd robi prąd.
ale jest dzisiaj pierwsza rybka.
Tak, honor uratowany.
Tak jest, nie zjeżdżamy.
Bandit. Taki
I drugi bandit. <laughs>
marmurkowy.
Ale ładny.
Ty, to tamtegoroczny wylęk.
Odwróć się uśmiechnięty. Tak, no to prawdopodobnie tegoroczne.
<laughs> No jest ryba.
No od burty do burty. Poszło.
Zmyka, niech rośnie. A więc przyjechałem nad taką śliczną, urokliwą wodę, żeby pobawić się ze spławikiem i nagrać dla Was kilka fajnych brań. Zapraszam oczywiście do subskrypcji i miłego oglądania takiego naszego wędkarskiego P. Trzymajcie się, hej!